Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Państwu powiedzieć kilka słów na temat pęcherza moczowego i jego problemów z popuszczaniem albo zatrzymaniem moczu, niemożliwości opróżniania go swobodnego. W refleksologii jest to takie charakterystyczne spojrzenie refleksologa na stopy. Ja tutaj mam dwa rodzaje stóp, zresztą tych stóp w ogóle mam wszystkich dosyć dużo. Nie wiem, czy będzie to widoczne. Tutaj ten pęcherz moczowy jest niezupełnie sprawny, natomiast jeśli wezmę tą nogę, to tutaj nie mogę, w tym wgłębieniu nie mogę wiele narzekać na problemy pęcherza moczowego. Refleksolog, który widzi stopy naprzeciwko siebie, już pierwsze jego oczy zwrócą uwagę na to, że tu się wytwarza, w tym miejscu wytwarza się taka forma śliwki, czasami dużej śliwki, czasami mniejszej, albo czasami jest zupełna odwrotność, że to wszystko jest bardzo zapadnięte i takie drętwe i wyschnięte, tak jakby tych mięśni nie było. W pracy refleksologa jest to stosunkowo łatwa sprawa do uregulowania. Jak się mamy zachować my, którzy cierpimy, jesteśmy tam w starszym wieku, tak samo jak i ja, starsza pani, to musimy to rozpracować. Moja mama miała 86 lat. Jak sterowałam ją telefonicznie, w jaki sposób rozpracować pęcherz moczowy, dlatego że nie umiała utrzymać moczu, żeby z sypialni dojść do łazienki, mocz nie wytrzymywał, pęcherz moczowy, zwieracze nie utrzymywały. I teraz jak się powinniśmy zachować? Tą powierzchnię w tych stopach powinniśmy starać, nie tym palcem, bo tym palcem będzie źle, zresztą którymkolwiek palcem, jeśli podwiniemy jedna noga na podłodze, druga noga na kanapie, dźwigniemy, każdy z nas jest albo położyć sobie drugą nogę na nogę, na której chcemy pracować, jak przeszkadza nam brzuch, to położyć na stołeczku czy na krześle i tą całą powierzchnię trzeba samemu sobie rozpracowywać we wszystkich kierunkach. Nie tak jak mapa refleksologii pokazuje jakieś tam malutkie powierzchnie. Ta powierzchnia jest zdecydowanie większa, ale tak będziemy rozpracowywać sami sobie w domu, a więc we wszystkich kierunkach, w jedną stronę, w drugą stronę, w trzecią stronę. Po prostu musimy doprowadzić, żeby to wszystko, to będzie bardzo bolało. Najpierw nie znęcamy się nad bolącym miejscem, rozpracowujemy wokół całą powierzchnię, ta powierzchnia się zaczerwieni, absolutnie zahaczymy o przewód moczowy. Kto wie, czy nie zahaczymy o refleksy naszych nerek i ta powierzchnia musi się zaczerwienić. I tak jest na jednej stronie, i tak jest na drugiej stronie, na jednej nodze i na drugiej nodze. Na jednej nodze może być silniejszy ból, na drugiej nodze może być zdecydowanie słabszy. Jak często tą pracę powtarzać? Nawet 3-4 razy w ciągu dnia, jeśli tylko dokucza nam. Drugim takim wsparciem dla takiego przeciętnego człowieka są refleksy tu w dłoni. Jeśli tu nauczylibyśmy się starannie chodzić tym kciukiem, manewrować, wchodzić, znajdziemy bardzo bolącą powierzchnię, ona się zaczerwieni z jednej strony, z drugiej strony, w jednej ręce, w drugiej ręce i pobudzi się to gdzieś tam do pracy. Natomiast sam refleksolog na pracę nad pęcherzem moczowym patrzy nieco inaczej. My nie wiemy, co jest przyczyną. Wiemy tylko, że pęcherz nie ma swojego zawieszenia, ale zatem wszystkie mięśnie, wszystko to, co w miednicy, ma nam sprawnie pracować, funkcjonować, po to, żeby była ta praca. Oczywiście ćwiczenia, które są bardzo często opisywane w niektórych podręcznikach, czy na filmach na YouTubie, czy gdziekolwiek, te ćwiczenia zrobią olbrzymią robotę, ale na to trzeba czekać. A jak pęcherz popuszcza, nie potrafimy utrzymać moczu, nie ma lepszej pracy niż praca refleksologii. Taka sama sytuacja, teraz jeszcze miałam wspomnieć o jak refleksolog na to patrzy. Jeśli mamy dwie stopy i pracujemy, jedna stopa jest nabrzmiała, druga stopa tutaj, to refleksy tego pęcherza nawet są gorsze niżeli w tej stopie, to refleksolog bierze pod uwagę, że ta cała powierzchnia, a więc cała nasza miednica, tu jest biodro, kolano, wszystko to, co we wnętrzu, to wszystko musi być starannie rozpracowane. A więc jeśli włączymy w to ćwiczenia fizyczne jako takie, położymy się na podłodze, wyćwiczymy pachwiny w jedną stronę nogi, w drugą stronę, wytrzęsiemy dobrze to ciało, wprowadzimy w niego wibrację, ono zacznie poszukiwać zdrowia. Niemniej jednak powtarzana, systematyczna praca na refleksach pęcherza moczowego daje efekty dosłownie z godziny na godzinę. Teraz trzeba się zastanowić jeszcze nad problemem pęcherza moczowego w momencie, nie wiem, czy samego pęcherza moczowego, czy cewki moczowej, od czasu do czasu takie pieczenie przy oddawaniu moczu albo uczucie dyskomfortu w okolicach w pęcherzu moczowym.
Tutaj w zależności od tego, co pijemy, jak zaczniemy pić pietruszkę, którą starliśmy na tarce i zaparzyliśmy tak, jak parzymy herbatę i pijemy rano i wieczorem po szklance, zaczynają się nam wszystkie, cały układ moczowy zaczyna nam się pozbywać trochę zanieczyszczenia. Wobec powyższego możemy mieć uczucie takiego pieczenia w formie piasku, coś tam schodzi, jakieś zanieczyszczenia. Albo jak kobieta ma upławy i majtusie ma zabrudzone czymkolwiek i coś jest też nie tak i jest dyskomfort, cieniutka podpaska, 3-4 krople oleju z drzewa herbacianego i trzeba pochodzić przez kilka dni. Czasami jeden dzień jest wystarczający, w zależności od tego, jak ten problem jest zaawansowany. A więc to nie jest czekanie dwóch, trzech. Ćwiczyć będziemy już musieli cały czas, jeśli już jesteśmy w tym starszym swoim wieku, a tym bardziej ci, którzy mają tak dużo ciała w okolicach pachwiny, już powiększony taką starczą figurę, która pokazuje się takimi obłymi kształtami. Ta praca wymaga zdecydowanie więcej cierpliwości. Niemniej jednak u młodych ludzi to idzie bardzo szybko. Efekty są bardzo ciekawe. W ogóle ta refleksologia to nie wiem, czy ona jest, ale jest czymś niesamowitym. Następną sprawę chciałam powiedzieć, jak się zachować, jak boli kość ogonowa przy siedzeniu. Wtedy potrzebny jest ktoś drugi, kto wejdzie w okolice dwóch pięt, w ten sposób wejdzie w okolice dwóch pięt i tu starannie ściśnie, to będzie bardzo bolące, malutki kroczek do przodu znowu, ponownie rozpracować jedną powierzchnię, drugą, ale wejść, przetrzymać i potem tym ruchem takim rozbalansowania, zwolnienia tego bólu, które był, to gorąco przeniknie do kości ogonowej. Trzeba zrobić to na przeciwnej nodze, bo my nie wiemy, w którym miejscu będzie, ale gorąco przeniknie od jednej pięty, drugiej pięty, jednej pięty, jednej nogi, drugiej nogi. A więc te dwie pięty tutaj, to złącze, które pokazuje nam ciało człowieka w tym miejscu, to zrobi się gorące, zrobi się ciepło, pracujemy na dwóch. Ciepło przebiega przez cały kręgosłup do samej góry. To jest Drugie takie wsparcie i jak się zacznie dziać. Jeśli długo już boli ta kość ogonowa i krzyżowa, nie bądźmy zaskoczeni, jak mają prawo drętwieć ręce, dyskomfort w karku, niezadowolenie. Refleksolog też w bardzo krótkim czasie te problemy odnajdzie w sobie i będzie to swobodnie pracowało. Teraz rozluźni się, popuści i efekt pracy jest dosłownie z dnia na dzień widoczny w odczuciu. Musi przeszyć to gorąco. Dalej jeszcze co chciałam wspomnieć, to chciałam jeszcze wspomnieć o rozblokowaniu szczęki, która klika albo nie daje swobody swojej pracy. Mieliśmy zajęcia dla refleksologów trzeciego etapu, dla tych takich już zafascynowanych refleksologią teraz w sobotę i niedzielę i miałyśmy 3 osoby, które zablokowane były w szczękach. Jedna czeka na zabieg operacyjny. Przez mądre rozpracowanie palców, poszukiwanie i jednocześnie palców tutaj przy pierwszym paliczku od spodu rozblokowujemy szczęki i szczęka popuszcza. Oczywiście nie zawsze to wyjdzie trzema, czterema ruchami. Trzeba rozpracować palce. Refleksolog musi znaleźć to, co jest bolesne, ale to popuszcza na poczekaniu. Robi się wtedy też w głowie gorąco, robi się ciepło w całym ciele, boli w stopach, ale efekty są niesamowite. Proponuję zakasać rękawy i zacząć troszeczkę dbać o siebie, żeby być zadowolonym każdego dnia i wdzięcznym za to, że paluszki nasze przy takiej małej informacji, którą staram się Państwu przekazać, ciało już pracuje. Pęcherz moczowy wcale nie musi być dla cierpienia. On może pracować nawet w moim 75., 6. roku życia, mimo tego, że on co jakiś czas tam dokuczał, to po prostu nie czekam, aż przyjdzie problem, tylko każdy ból, każdy dyskomfort staram się niwelować i likwidować na poczekaniu, żeby nie rozwijać procesów chorobowych. Dziękuję za spotkanie i do następnego razu. Kocham refleksologię, kocham wszystkich tych, którzy są nią tak samo zafascynowani, a jest nas coraz większa rodzina, która poszukuje zdrowia i polecam mądrości pracy ciała człowieka dla dobrego zdrowia, samopoczucia, wdzięczności, miłości, serdeczności i wszystkiego, co piękne. Dziękuję.